Belt, zawodnik Szmacianki, po przegranym meczu z zespołem Twojej Szkoły 6-3. Z boku patrząc, no miałem takie nieodparte wrażenie, że ten mecz był przez Was na pewno do wygrania.
No na pewno tak, niewykorzystany rzut karny. Na początku pierwszej połowy mieliśmy dużo sytuacji, gdybyśmy z dwie wykorzystali, mecz mógłby się ułożyć całkiem inaczej. A w końcu później już opadaliśmy z sił, bo przeciwnik był bardzo dobry i dużo biegał.
Można powiedzieć, że przed tym meczem mieliście już prawie na 100% zagwarantowany awans. Wystarczyło po prostu nie przegrać z zespołem Twojej Szkoły więcej niż różnicą 9 bramek. Przegraliście tylko trzema. Małe tutaj pocieszenie, no mówią, że na pewno podeszliście do tego rywala tak jak należy, powalczyliście, no niestety troszeczkę więcej umiejętności drużyny z Grudziądza i wasza porażka, ale w barażach jutro spotykacie się z drużyną Ochapką z Grudziądz, innym zespołem z Grudziądza. Myślę, że też nie stoicie na przegranej pozycji, mimo tego, że w grupie przegraliście z tą drużyną 6-2.
Też tak myślimy. Gdy będziemy walczyli tak jak dzisiaj grali z takim zaangażowaniem, to możemy pokusić się o wygraną.
Kilku zawodników w waszej drużynie dzisiaj nie widzieliśmy, między innymi Kowalika. Tutaj jego brak jest spowodowany chorobą czy sprawy zawodowe.
Sprawy zawodowe.
Czyli jutro mam nadzieję, że go zobaczymy na boisku.
My też mamy taką nadzieję.
Także dziękuję i życzę powodzenia w barażach.
Również dziękuję.